Nawalny ujawnił pałac Putina. Jest reakcja Kremla. Protesty w Rosji. Kreml, uczestniczy w nich mniej ludzi, niż głosuje na Putina. Zdaniem rzecznika Kremla, Dmitrija Pieskowa, w demonstracjach w obronie Aleksieja Nawalnego, które dzień wcześniej odbyły się w Rosji, uczestniczyło mało ludzi, natomiast wielu ludzi głosuje na prezydenta Władimira Putina. Pieskow podkreślił, że demonstracje bez zezwolenia są naruszeniem prawa. Odniósł się też do filmu o luksusowej rezydencji pod Gelendżykiem, która, według Nawalnego, należy do Putina. Wielu będzie teraz mówić, że na nielegalne akcje wyszło wielu ludzi. Nie, wyszło mało ludzi, a wielu ludzi głosuje na Putina, powiedział Pieskow w programie w telewizji państwowej Rosja jeden. Pieskow zauważył, że Rosjanie w zeszłym roku poparli w ogólnokrajowym głosowaniu zaproponowane przez Putina poprawki do konstytucji. Jeśli zestawić cyfry głosujących i protestujących, to, jego zdaniem, można zdać sobie sprawę, jak niewielu ludzi uczestniczy w protestach. Pieskow przyznał, że protestujący to także obywatele Rosji i zapewnił, że szanuje wszystkie punkty widzenia. Wyraził się jednak kategorycznie przeciwko udziałowi w akcjach sprzecznych z prawem. Nie mogą być one ocenione inaczej niż naruszenie prawa, oświadczył. Przedstawiciel Kremla powiedział, że publikacje na stronie internetowej ambasady U S A na temat demonstracji były w sposób pośredni absolutną ingerencją w sprawy wewnętrzne Rosji. Stanowiły one jawne poparcie naruszeń prawa, poparcie akcji odbywających się bez zezwolenia, ocenił. Reakcja na pałac Putina. Rzecznik Putina zaapelował, by widzowie materiałów śledczych ogłaszanych przez opozycjonistę Aleksieja Nawalnego nie pozwolili robić z siebie idiotów. Komentując materiał o luksusowej rezydencji pod Gelendżykiem, którą Nawalny nazywa pałacem Putina, Pieskow przekonywał, że taki obiekt na pewno istnieje i jest czyjąś prywatną własnością. Ale co ma z tym wspólnego prezydent? Dodał. Przekonywał, że przypisywanie pałacu Putinowi jest kłamstwem i należy to oceniać w świetle ataków informacyjnych na prezydenta Rosji. Pieskow zasugerował też, że sformułowania padające w materiale Nawalnego przy opisie pałacu są w sposób oczywisty błędami przy tłumaczeniu z angielskiego. To jest pytanie, materiał wyjściowy był zapewne po angielsku? Skąd i dlaczego po angielsku? Pytał rzecznik Kremla. Zapewnił, że władze Rosji wiedziały jeszcze przed ogłoszeniem materiału, iż przygotowywane były tak zwane materiały demaskatorskie, pseudodemaskatorskie i ataki informacyjne na prezydenta. Ich celem jest zdestabilizowanie sytuacji, podsumował Pieskow. Wyraził przekonanie, że sytuacja jest jednak stabilna.
Wcześniej w niedzielę rosyjski parlamentarzysta Andriej Klimow powiedział, że istnieją dane mówiące o tym, iż zagraniczne służby specjalne miały związek z przeprowadzeniem odbywających się bez zezwolenia akcji, które przebiegły w Rosji w sobotę. Klimow wymienił w tym kontekście publikacje na temat demonstracji na stronie internetowej ambasady U S A w Moskwie. Tylu zatrzymanych wcześniej nie notowano w protestach w obronie Nawalnego wzięły udział w ponad stu miastach Rosji tysiące ludzi. Obrońcy praw człowieka poinformowali o bezprecedensowej liczbie zatrzymanych, ponad trzech tysiącach w całym kraju.